A ty co powiesz? Co powiesz, Linda? Co? Nana? Tata, nie nana. Ej, a ja się nie widzę. <clears throat> Po treningu co? Zmordowany. Na żarty i zmordowany.
Może tak być?
Pokaż jak. No. Pokaż, jak cię obcięła mama. Chodź, pokaż. Jak kibola jakiegoś. Ty go obcięłaś, mama, jak kibola. Obcięłaś go jak kibola jakiegoś.
Co?
Obcięłaś go jak kibola, teraz Frau Bauer będzie miała problemy, że jaki chuligan do szkoły chodzi. Ej, a ty masz włosy wszędzie, Dawid. Idź to zrzucić. Nie tu, tu nie.
No i co może być? Do góry trzeba zapuścić jeszcze trochę.
No tak, zostaw. No, bo ma trochę za krótkie jeszcze, nie?
No ale już mu to...
Powiesz coś, czy to wyłączyć? Co? Co chcesz powiedzieć?
Spadniesz zaraz. Masz się umyć prysznicem dobrze.
Tata, no właśnie.
Halo?
A kto tam do góry się wspina?
Ty chcesz się ścinać, bo jak nie, no to sprzątam.
Idziemy na dwór wszyscy, no gdzie? Przecież jak ja siądę, to ja zaraz zasnę. To bez ruchu, to wiecie. Mogę, mogę zasnąć. Już się kiedyś bałem, że mam cukier, kurwa. No ale chodzimy, krewko oddajemy, także. Badania są przeprowadzane na bieżąco. Cukru nie ma, cholesterolu nie ma. Zdrowy jak rybka. Na drugi tydzień będę miał we wtorek wyniki <clears throat> z tego, z tej kardiologii. Takie dodatkowe, które tam robiłem. Będę miał takie szczegółowe, tam cały pomiar serducha będzie robiony. Jeszcze chcę siąść na rowerek na bieżnię, podpiąć się pod aparaturę, czy one fajnie pyka, jak one pyka. To mnie interesuje i... No i tak jak powiedziałem, do lutego, minimum do lutego jestem czysty. Minimum do lutego, no zobaczymy, no. Myślę, że już będzie to wycięcie takie na żyłę. A jak nie, to z powrotem. Masa. Masa, dupność i jeszcze raz masa. A teraz co? Dzieci, dzieci, dzieci i jeszcze raz dzieci. Aż do godziny dwudziestej, bo tak się kładą spać. Nie, Linda? Co? Co powiesz, Nadia? Powiesz jeszcze coś, czy nie? Panki? Papug też nic nie gada. Papudze się znudziło. Powiesz coś? He? Powiedz, Nadia. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Po starym taka bystra. <laughs> A ty co chcesz powiedzieć?
Masz kupę? No, myślałem. To co tak śmierdzi? Daj, daj mi, no. Dobra, wyłączam. Morda.